W dzisiejszym odcinku powiemy na temat dwóch kosiarek, porównamy je. To są nowości z roku 2020. Jedna kosiarka to jest Husqvarna LC 153P, druga natomiast to jest Husqvarna LC 153S. I teraz takie główne różnice pomiędzy tymi dwoma kosiarkami.
Najistotniejsza różnica, tych różnic nie jest wiele, od tego może zaczniemy. Natomiast kosiarka LC153S to jest kosiarka z własnym napędem. Mamy tutaj napęd na tylne koła. Natomiast kosiareczka,
Ten własny napęd to wskazuje generalnie ta podwójna rączka, tak? Czyli jedno mamy...
dokładnie, dolna dźwignia w kosiarkach Husqvarny to jest zawsze dźwignia od załączania napędu.
Ok.
Natomiast kosiarka 153P to jest jej siostra, która po prostu jest pozbawiona napędu, to jest kosiarka pchana. Więcej możemy powiedzieć na temat podobieństw tych kosiarek, bo wyglądają niemalże identycznie, z drobnymi detalami. Natomiast kosiarki, które mają 51 cm szerokości koszenia, mają solidną stalową obudowę i mocny silnik.
Mhm.
W kosiarkach został zastosowany silnik Briggsa z serii 650 EXI i generują moc znamionową 3,3 konia mechanicznego. Kolejną zaletą tych kosiarek jest pojemny kosz. Mamy tutaj zastosowane kosze o pojemności 65 litrów. Jak we wszystkich kosiarkach Husqvarny są one wygodnie zdejmowane. Zawsze wychodzi nam to przez rączkę. Rączka jest szeroka, kosz jest naprawdę pojemny.
Mhm.
Warto zwrócić uwagę na to, że te mocowania kosza są metalowe. To świadczy o trwałości. I kosz bardzo dobrze przylega tutaj na dole, co będzie powodowało, że trawa będzie dokładnie zbierana.
Mhm.
Mało tego, w zestawie do jednej i drugiej kosiarki jest też deflektor do wyrzutu bocznego i jest klapka, którą blokada odblokowujemy. Zakładamy deflektor i po zdjęciu kosza mamy kosiarkę z wyrzutem bocznym. Wyrzut boczny używamy głównie przy terenach, które rzadziej kosimy, gdzie trawa jest wysoka. No, z życia taki przykład, kosimy z koszem swoje podwórko, ale jeżeli mamy jakąś tam zarośniętą działkę obok za płotem, a nie chcemy, żeby te chwasty nam wchodziły na naszą posesję, to wtedy przeważnie kosimy bez kosza.
Na zewnątrz. Mhm. No i jeszcze bardzo jedna istotna rzecz. Przy koszeniu z deflektorem, czyli z wyrzutem bocznym, ta praca dla kosiarki, dla silnika, obciążenie jest najmniejsze. Tak?
Dokładnie, zwłaszcza że wyrzut boczny jest dedykowany do koszenia wyższych traw, tak?
Mhm.
Więc wtedy to wszystko nie mieli się, nie kotłuje pod spodem.
Ok, czyli dwa systemy. Jedno to jest wrzucanie do kosza, drugi to jest wyrzut boczny.
No i oczywiście trzeci system BioClip, który też jest możliwy w tej kosiarce.
Mhm. Czyli mamy trzy systemy koszenia tutaj. No też warto zauważyć to, że przy kosiarce, która ma napęd, No, odrobinę tej mocy jest pobierane przez napęd. Czy możemy powiedzieć, w jakich to jest mniej więcej wartościach?
Orientacyjnie możemy przyjąć, że ten napęd będzie nam zabierał około 7,8 konia mechanicznego. Natomiast nie jest to odczuwalne w takiej różnicy, że kosiarką z napędem możemy kosić mniejszą trawę niż kosiarką bez napędu. Nie jest to aż taka wielka różnica, nie jest to aż tak bezpośrednio przeliczane. Jeszcze jedną rzecz, na którą chciałbym zwrócić uwagę, to to, że kosiarki, może z tej strony to pokażemy, jedna i druga mają centralną regulację wysokości koszenia. Przy tylnym prawym kole regulacja wysokości.
Czyli wózek opuszcza się poprzez naciśnięcie dźwigni w całości, czyli nie regulujemy przy każdym kole. No to bardzo wygodne jest.
Dokładnie tak. Zakres regulacji też jest dosyć duży, bo mamy możliwość przy najniższym ustawieniu skoszona trawa będzie miała jakieś 2,5 cm, natomiast przy najwyższej pozycji to jest aż 7,5 cm. Tak to wygląda przekładnia. Właściwie przekładnię mamy tutaj z tyłu, natomiast cały ten przekazanie napędu jest tutaj poprzez pasek. Jest to na tyle, ile jest to możliwe zabudowane, tak żeby nie dostawały się tam zanieczyszczenia. Natomiast to też już wspominaliśmy w innych filmach, nawet pokazywaliśmy, jak tam przekładnie i miejsca, gdzie jest napęd przenoszony, oczyszczać. Warto to robić, bo to wydłuża mocno żywotność całego napędu, samej przekładni, ale tak samo i paska, i adaptera, z którego ten napęd jest przenoszony bezpośrednio przez pasek na przekładnię.
Jeżeli moglibyśmy jeszcze zerknąć na tą drugą kosiarkę, która jest bez napędu pod spodem. Czyli ona wygląda generalnie bliźniaczo, natomiast różnica polega na tym, że tutaj tego paska nie mamy, on nie występuje, natomiast w tej kosiarce ten pasek jest.
Dokładnie tak.
Czyli jest...
Najlepiej to widać, jest to widoczne z tyłu. Tutaj mamy po prostu oś,
Tak.
a przy 153S widać tam przekładnię.
Przekładni, tak, okej. Czyli to są główne różnice w przypadku tych kosiarek.
Tak, o tym, kiedy wybrać kosiarkę z napędem, kiedy bez napędu, będziemy mówić w następnych naszych filmach. Warto dodać, że różnica w cenie tych kosiarek wynosi około 10%.
Dobrze, dziękuję bardzo.